W tym filmie pokażę Wam, jaki był mój największy problem z Windowsem jedenaście na mojej Lumii dziewięćset pięćdziesiąt i jak ponownie ją zepsułem, próbując rozwiązać ten problem troszkę zbyt gwałtownie. A więc tak, największym moim problemem tutaj na tej Lumii było to, że miałem bardzo mało miejsca na dysku C, a wszystkie aplikacje, które chciałem zainstalować, na przykład GeForce Now, czy jakaś gra do przetestowania, czy cokolwiek innego, wymagało właśnie miejsca na dysku C, nawet jeśli chciałem tę grę zainstalować na karcie pamięci zewnętrznej. Tutaj jak widać mam tylko sto dwadzieścia siedem megabajtów pamięci wolnego. I przez to każda instalacja kończyła się niepowodzeniem ze względu na zbyt mało miejsca. Ja próbowałem tutaj oczyszczać dysk, wyrzucać pliki, usuwać historię, wszystko co mi przychodziło do głowy, ale no nawet papieska godzina mi nie pomagała w tym. No miejsca nie przybywało. Tutaj jest jak próbuję zainstalować G T A San Andreas i wyświetla się błąd sto dwanaście, za mało miejsca na dysku. Teraz postaram się tak obrazowo pokazać Wam, co dokładnie chciałem zrobić na tej Lumii. A więc tak, tutaj jest mój dysk podstawowy w moim komputerze, prawda? Tu mamy partycję systemową E F I, tu jest mój dysk C, bardzo duży, czterysta sześćdziesiąt gigabajtów i tutaj jakaś inna dziwna partycja. Czyli taki zdrowy układ, mam dużo miejsca. Ale ja teraz Wam to narysuję. Na Lumii wyglądało to tak. Ten prostokąt to będzie cały dysk, trzydzieści dwa gigabajty. I teraz tak, tutaj były po prostu dziesiątki dziwnych partycji. Tutaj była partycja, która nazywała się data. I ona miała jakieś osiem gigabajtów. Następnie była właśnie ta partycja E F I, która zajmuje sto megabajtów tylko. Tu na końcu chyba była jeszcze jakaś dziwna partycja, ale już nie pamiętam dokładnie. A tutaj była siedemnastogigabajtowa, tam siedemnaście i pół chyba było. I to był mój dysk C. I na tym dysku oczywiście siedemnaście gigabajtów zajmował system i ja pół gigabajta miałem dostępne wolnego miejsca. I chciałem rozszerzyć tą partycję o te dane, ale niestety nie mogłem tak zrobić, ponieważ przeszkadzała mi ta partycja E F I. Dlatego chciałem tą partycję jakby stąd wziąć, przełożyć ją tutaj i te dwie partycje, skoro byłyby już obok siebie, no to mógłbym tej troszkę urwać i przydzielić do tej. W związku z tym z tej wyszłoby mi no jakieś dwadzieścia dwa chyba gigabajty. Jakoś tak sobie to policzyłem. Tak chciałem zrobić. Taki był mój właśnie plan. Oczywiście plan był bardzo szalony, bo nawet nie wczytywałem się i nie wiem dokładnie, czy tak, y, można byłoby rozszerzyć te partycje i tak je zamieniać, ale stwierdziłem, że spróbuję, no przecież co to jest, czysta zabawa. No i zabrałem się za realizację mojego planu, a więc zmniejszyłem trochę wolumin dysku C, dokładnie o sto megabajtów, tak aby stworzyć tam nową partycję E F I w tym miejscu. Tutaj się nie sugerujcie tym, że tu jest dwadzieścia osiem gigabajtów wolnych, bo to tylko tak, y, demonstruję. I teraz musiałem uruchomić komputer z pendrive'a, no ale tutaj nie mogłem tego zrobić, więc po prostu zrobiłem to w obrębie systemu. Czyli przechodzę sobie do wiersza polecenia. Oczywiście uruchamiam go jako administrator, tak w razie czego. Zaznaczam sobie tak. Teraz przechodzę sobie do disk part, listę dysków, wybieram sobie dysk. Oczywiście wybieram dysk zero, to drugie to jest moja karta pamięci.
Teraz po prostu zrobiłem partycję E F I nową. Tak sobie przejdę nawet do narzędzia, to jak widać jest partycja systemowa. Teraz znowu sobie wypisuję partycję. Jak widać mamy zaznaczone gwiazdką, czyli wybraną partycję czterdzieści dwa. Tu jest partycja systemowa, dziewięćdziesiąt dziewięć megabajtów, tak jest. I teraz muszę ją sformatować na typ plików FAT trzydzieści dwa, ponieważ ta partycja obsługuje tylko taki typ plików. Jest oczywiście z sukcesem sformatowane. Wychodzę sobie z programu DiskPart. Teraz powinienem sobie wyświetlić wszystkie katalogi, czyli wpisać sobie C dwukropek i Enter, potem dir, ale ostatnio wyglądało to tak, więc już tego nie będę robił. Teraz wpisuję komendę b cd boot c dwukropek backslash Windows i Enter. Teraz sobie czekam. Pliki uruchamiania zostały pomyślnie stworzone. I teraz, szczęśliwy ja, to już mogłem zamknąć. Jak widać, system działa, nic się tutaj nie dzieje. Nawet tej partycji nie usuwam specjalnie. W każdym bądź razie po prostu dałem uruchom ponownie, żeby przetestować, czy ta nowo utworzona partycja w ogóle działa. Ta partycja systemowa E F I to jest taka mała partycja, która jest sformatowana w formacie plików FAT trzydzieści dwa, czyli jakby w tym starszym formacie, i ona jest generowana automatycznie podczas instalacji systemu Windows. I w niej znajdują się takie niezbędne pliki, które są potrzebne do uruchomienia systemu operacyjnego, czyli programy ładujące sterowniki, sterowniki urządzeń, narzędzia systemowe i inne kluczowe dane niezbędne do uruchomienia systemu Windows. Jeśli na przykład usuniemy taką partycję systemową, to system Windows nie będzie miał tych wszystkich instrukcji i w związku z tym nie będzie się dało już uruchomić komputera. No i właśnie takie coś prawdopodobnie stało się na mojej Lumii. Pewnie ten system A R M inaczej jakby traktuje tą partycję systemową i ten program woa Deployer, którym instalowałem Windowsa na tej Lumii, zapewne jakoś inaczej zapisuje to i po zmianie tych instrukcji, z jakiej partycji systemowej ma odczytywać sterowniki, po prostu Lumia nie działa. No i właśnie. No i po tych roszadach moja Lumia już się więcej nie uruchomiła. Komputer musi być naprawiony. Press Windows Key to U E F I Settings, ale oczywiście nie mogę kliknąć Windows Key, no przecież tu nie ma klawiatury. A ta klawiatura podpięta tutaj, o, na U S B, nie widać tego, bo to jest czarne. Ona nie jest aktywna przed uruchomieniem systemu i przed uruchomieniem sterowników. No i właśnie dlatego moja Lumia już tak sobie padła. No dosyć ciepła jest. Ok, a więc w tym filmie to już wszystko. W następnym postaram się jakoś naprawić tą Lumię, zainstalować jakieś benchmarki i testy. No i jeśli się uda, jakieś gry. Pokażę wam, czy się udało. Tak więc dziękuję za uwagę.